Nabuchodonozor I był wybitnym królem Babilonu, którego wpływy rozciągały się na Bliski Wschód. Żył około 600 lat przed Chrystusem i jest pamiętany z powodu swoich znaczących sukcesów militarnych, zwłaszcza zwycięstwa nad Królestwem Judii i pierwszego zniszczenia Jerozolimy, zgodnie z starożytnymi zapisami. Był synem Nabopolassara, babilońskiego generała, który przewodził wyzwoleniu Babilonu spod panowania asyryjskiego. Imperium Neobabilońskie powstało po buncie pod przywództwem Nabopolassara, który następnie przez dekady toczył konflikty z Imperium Neoasyryjskim. W roku 646 przed naszą erą Nabopolassar został królem i ostatecznie pokonał Asyryjczyków, wypierając ich z dolnej Mezopotamii. Z czasem konflikt nasilił się w regionach rzek Tygrys i Eufrat, serca Imperium Asyryjskiego. W roku 632 przed naszą erą Chaldejczycy najechali i zdobyli Niniwę, stolicę Asyrii. Armia asyryjska uciekła do Erem, gdzie Nabopolassar i jego wojska zajęli miasto Jurak. Ostatni król asyryjski próbował uciec do Egiptu, lecz jego próba odzyskania Erem zakończyła się niepowodzeniem, prowadząc do ostatecznego upadku Imperium Asyryjskiego. Nabuchodonozor I umocnił swoją władzę w Babilonie, tworząc trwałe dziedzictwo, które głęboko wpłynęło na historię regionu. Po upadku Imperium Asyryjskiego Nabopolassar ustanowił dynastię chaldejską w Babilonii. Po jego śmierci w 624 roku przed naszą erą Nabuchodonozor objął tron i rozpoczął serię reform, które uczyniły Babilonię dominującym imperium tamtych czasów. Jego głównym celem było rozszerzenie i umocnienie władzy babilońskiej, świadomy konieczności utrzymania kontroli poprzez bezlitosne działania przeciwko przeciwnikom. Nabuchodonozor przeprowadził wielkie kampanie militarne w celu plądrowania i zdobywania nowych terytoriów. Jego pierwsze ataki skierowane były na Gejz, Askalon oraz liczne miasta w Anatolii. W miarę jak bogactwo Babilonii rosło, inwestował w budowę i modernizację miejskiej infrastruktury. Zbudował umocnione mury obronne, systemy zaopatrzenia w wodę, wybrukował ulice i przypisuje się mu budowę słynnych wiszących ogrodów Babilonu, jednego z siedmiu cudów świata starożytnego. Znane jako wielki symbol Imperium Neobabilońskiego, wiszące ogrody uważane były za jedno z siedmiu cudów świata starożytnego. Jednakże, aby utrzymać te wspaniałe konstrukcje i rozległe imperium, proste plądrowanie małych miast Anatolii nie wystarczało. Nabuchodonozor musiał skupić się na większych celach, a jego pierwsza duża ofensywa była zaplanowana przeciwko Jerozolimie. Jednakże, na drodze pojawił się pewien nieprzewidziany problem. W trakcie swoich planów Nabuchodonozor musiał przekierować swoje wysiłki i wojska, aby stawić czoła buntowi Asyryjczyków, sprzymierzonym z Egipcjanami, którzy próbowali odzyskać Babilonię.
Bitwa, która nastąpiła, znana jest jako bitwa pod Karkemisz, miała miejsce w 624 roku przed naszą erą. Nabuchodonozor kontynuował wojnę rozpoczętą przez swojego ojca, prowadząc swoje siły przeciwko egipskiemu wojsku pod wodzą faraona Nikou i oraz resztkom Imperium Asyryjskiego. Egipcjanie, nie doceniając siły militarnego Nabuchodonozora, napotkali trudności, zwłaszcza po tym, jak król Jozjasz z Judii odegrał kluczową rolę w opóźnieniu i osłabieniu armii Nikou i przed bitwą pod Karkemisz. Choć Jozjasz został pokonany i zabity, jego działanie było kluczowe dla zdobycia przez Nabuchodonozora kluczowej przewagi w następującej po tym bitwie. Bitwa pod Karkemisz była zacięta. Wcześniejsze wyniszczenie sił egipskich oraz sprytna strategia Nabuchodonozora doprowadziły do porażki armii Egiptu. Zwycięstwo Babilonu nie tylko umocniło panowanie Nabuchodonozora nad regionem, ale również oznaczało koniec wpływów egipskich na Bliskim Wschodzie. To wówczas moc i autorytet Nabuchodonozora zostały trwale umocnione jako regionalnego lidera. Po bitwie pod Karkemisz Nabuchodonozor wyłonił się jako dominujący lider milite swojej epoki. Nie tylko pokonał swoich wrogów, ale także jasno dał do zrozumienia, że Babilonia jest na czele, gotowa rozszerzyć swoje panowanie od Zatoki Perskiej po Morze Śródziemne. Jednakże, zanim skonsolidował ten rozległy terytorium, skupił się na kluczowym przeciwniku politycznym, Królestwie Judii, co było istotnym epizodem w jego historii. W tamtym czasie Judii, pod panowaniem króla Joachima, znajdowało się wśród królestw podporządkowanych władzy babilońskiej, choć nieustannie wyzwanymi przez buntownicze powstania i rebelie, po obietnicami wsparcia innych regionalnych mocarstw. Około roku 621 przed naszą erą Joachim zaczął otwarcie kwestionować panowanie babilońskie. W odpowiedzi Nabuchodonozor poprowadził swoje wojska w kierunku Jerozolimy. Reakcja Nabuchodonozora na bunt Joachima była szybka i surowa. Wysłał swoje siły, aby stłumić powstanie i ponownie potwierdzić kontrolę nad Judią. Po długotrwałym oblężeniu, w 618 roku przed naszą erą, Jerozolima została zdobyta, Joachim został obalony, a zastąpił go jego syn Jojakin. Ten z kolei został szybko zastąpiony przez Sedekiasza, bardziej zgodnego z interesami babilońskimi.
Nabuchodonozor nie.
Zaakceptował wyzwania. W 609 roku przed naszą erą Sedekiasz, król Judii, podjął śmiałą decyzję o zaprzestaniu płacenia trybutu Nabuchodonozorowi, wyraźny akt wyzwania, który został podjęty także przez króla Tyru. To powstanie było motywowane nie tylko pragnieniem niepodległości, ale także oczekiwaniami wsparcia ze strony Egiptu, który dążył do przywrócenia swojego wpływu w regionie. W odpowiedzi Nabuchodonozor powrócił w 607 roku przed naszą erą, aby raz na zawsze rozwiązać tę kwestię. Jerozolima została ponownie zniszczona, a babilońskie wygnanie stało się jeszcze bardziej mroczną rzeczywistością dla ludu żydowskiego. Całe rodziny zostały wyrwane ze swoich domów i wypędzone do Babilonu w podróży pełnej cierpienia i desperacji. Nabuchodonozor najechał miasto z nieustępliwą furią, niszcząc wszystko na swojej drodze, w tym spalając świątynię Salomona do gruzów. Ten dzień był jak apokaliptyczny koszmar dla Żydów, z obalającymi się murami i płomieniami wznoszącymi się w niebo, podczas gdy znaczna część ludu została pognana na babilońskie wygnanie. To zdobycie było nie tylko zwycięstwem militarnym, ale także odcisnęło głęboki ślad w historii i kulturze żydowskiej, opisanej w licznych księgach Biblii jako niewola babilońska. Po umocnieniu swojej władzy zdobyciem Jerozolimy, Nabuchodonozor nie spoczął na laurach. Kontynuował ekspansję swojego imperium poprzez nieustępliwe kampanie militarne w całym regionie Lewantu i Mezopotamii. Ponadto przeprowadzał ataki i łupy na Anatolię oraz przeciwko plemionom pustynnym na Bliskim Wschodzie. Jedną z jego najbardziej znaczących kampanii było oblężenie Tyru, potężnego miasta fenicjańskiego na wschodnim wybrzeżu Morza Śródziemnego, obecnie w Libanie. W 606 roku przed naszą erą Nabuchodonozor rozpoczął oblężenie trwające prawie 3 lata, co świadczyło o jego determinacji w poszerzaniu wpływów nad potężnymi mocarstwami regionu. Wybrzeże Libanu było znane z imponujących fortyfikacji i tras handlu morskiego, co stanowiło znaczące wyzwanie dla ekspansji Imperium Babilońskiego. Dodatkowo Nabuchodonozor skierował swoją uwagę na królestwo Elamu, położone na wschód od Babilonu, w dzisiejszym Iranie. Poprowadził serię dewastujących ataków na miasta elamickie, w tym zniszczenie ich stolicy, Suzi, co umocniło babilońskie panowanie nad regionem. Te kampanie nie tylko poszerzyły granice imperium, ale także zapewniły dostęp do cennych zasobów i kluczowych szlaków handlowych. Wewnętrznie Nabuchodonozor skupił się na wzmacnianiu obronności miasta, budując nowe fortyfikacje i wzmacniając centralną administrację. Jak wspomniano wcześniej, wiszące ogrody Babilonu wyróżniają się jako jedno z 7 cudów świata starożytnego, symbolizując nie tylko piękno, ale także technologiczny postęp i potęgę Nabuchodonozora. Prawdopodobnie zostały one zbudowane dla jego żony, Amic, która tęskniła za zielonymi górami swojej ojczyzny Media, regionu w północno-zachodnim Iranie znanej ze swoich malowniczych krajobrazów. Wiszące ogrody nie były jedynym symbolem wielkości Nabuchodonozora. Budowa Wielkiego Muru i bramy Isztar była kolejnym monumentalnym osiągnięciem.
Mur otaczający miasto był kolosalną strukturą, która czyniła Babilon jeszcze bezpieczniejszym terytorium. Relacje wskazują, że przez jego grubość mogły przejeżdżać równolegle dwie rydwany. W sercu murów znajdowała się majestatyczna brama Isztar, pokryta emaliowanymi na intensywnie niebiesko cegłami i zdobiona reliefami przedstawiającymi smoki i byki. To przez tę bramę przechodzili zwycięzcy żołnierze Nabuchodonozora, demonstrując owoce swoich zwycięstw. Nabuchodonozor pozostawił również swoje dziedzictwo w sferze religijnej, odbudowując Esagile, wielki świątynny kompleks poświęcony bogu Mardukowi, głównej bóstwu miasta. Świątynia ta nie była tylko miejscem kultu, ale symbolem boskiej mocy króla, który działał jako reprezentant bogów na ziemi. Kolejnym wielkim dziełem było odbudowanie zigguratu Etemenanki, monumentalnej struktury o wysokości około 91 metrów, dominującej nad horyzontem miasta i widocznej na dziesiątki kilometrów. Panowanie Nabuchodonozora zakończyło się jego śmiercią w 582 rok przed naszą erą po 43 latach rządów. Został on zastąpiony przez swojego syna, Iwil-Merodacha. Panowanie Nabuchodonozora jest pamiętane jako jedno z najbardziej znaczących w historii Babilonii, symbolizując erę imperialnej ekspansji, postępów architektonicznych i kulturalnej afirmacji. Jeśli spodobało Ci się poznawanie historii tego babilońskiego króla, nie zapomnij zostawić łapki w górę pod tym filmem i subskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej treści tego typu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.